Ten lipiec rzeczywiście upływa mi pod znakiem ciała. Tak sobie wymyśliłam, że skoro będę do was o tym gadać, to nie będę jakaś mocno odseparowana od tego, o czym mówię. Udało mi się naprawdę sporo, bo staram się regularnie ćwiczyć jogę na kręgosłup. Staram się relaksować, staram się dużo spać i widzę efekty. Ale chyba najważniejsze to, co mi się udało, to w końcu znalazłam lekarkę, która mnie odpowiednio glikemicznie zdiagnozowała. Niestety biorę zastrzyki, ale odkąd je biorę, nie mam napadów głodu, nie dzieje się nic takiego, co by powodowało złe samopoczucie związane ze spadkiem glukozy. Nosiłam przez 2 tygodnie taki sensor, glukometr i prawie cały czas skanowałam telefonem, jaki mam poziom glukozy. Można dostać obsesji. <laughs> No w każdym razie to jest bardzo ciekawe, że chyba jestem na dobrej drodze, na takiej prostej, ale długiej do tego, żeby się w końcu lepiej zacząć czuć, żeby mieć więcej siły, żeby kiedyś wrócić w góry, żeby po prostu być bardziej aktywną i szczupłą, szczuplejszą, bo ja szczupła raczej <laughs> nigdy nie będę. Tak czy siak, pomyślałam sobie, że temat ciała w tym odcinku ugryzę zupełnie od innej strony. Od strony doceniania ciała. Bo pomyślałam sobie, że właściwie w ogóle nie doceniam tego swojego ciała, tylko stawiam mu ciągle jakieś wyzwania i wymagania. Ciągle sobie myślę, czemu nie chudniesz? A czemu znowu w tej trzustce się dzieją takie straszne rzeczy? I czemu masz znowu teraz hipoglikemię, a nie hiperinsulinemię? Dlaczego to się wszystko tak kitłasi? Czemu znowu robisz tak, że nie mam siły? Dlaczego ciągle ci się chce spać? Dlaczego to, dlaczego tamto? No i doszłam do wniosku, że ja temu ciału to bardziej rozkazuję i myślę sobie, że to jest bardzo powiązane z wysoką wrażliwością, dlatego że skoro emocjonalnie, empatycznie odbiegam od normy, no to to ciało chociaż powinno dobrze funkcjonować. No halo. No nic bardziej mylnego. Myślę sobie, że ono świetnie daje radę pomimo wszystko. I na temat doceniania ciała znalazłam przez przypadek, kartkując jedną książkę, szukając zupełnie innych informacji, bardzo ciekawy fragment. I za chwilę go usłyszysz.
Natłoki myśli, nadmierne wzruszenia, zachwyty pięknem i potoki słów, upragniona cisza, zbyt duża empatia i dostrzeganie niuansów. To wszystko jest darem, a zarazem przekleństwem w wysoko wrażliwym świecie. Idąc ulicą, spędzając czas z bliskimi, rozmawiając z szefem, na każdym kroku masz otwarty, szeroki kanał odbioru każdego dźwięku, gestu, słowa, obrazu. Czym jest? Jak sobie z nią radzić? Skąd się tu wzięła? Głęboko wierzę, że świat potrzebuje dzisiaj przede wszystkim wrażliwości. Zapraszam na Wysoko Wrażliwy Podcast. Małgosia Leduchowska. Fragment książki Glenn Schiraldi. Jesteś kimś więcej niż myślisz. Zaakceptuj i doceń siebie. Uwolnij się od samokrytyki. Żyj w zgodzie ze sobą i swoimi wartościami. Zbuduj zdrowe i stabilne poczucie własnej wartości. Gdańskie Wydawnictwo Psychologiczne. Rozdział 15. Docenienie własnego ciała. Ciało jest naszą zewnętrzną powłoką. Nie przynależy do naszego ja. Ciała osoby nie można zrównać z jej wewnętrzną wartością. Jest ono jednak metaforą ja w tym sensie, że sposób, w jaki odbieramy własne ciało, często przypomina sposób, w jaki podchodzimy do swojego ja podstawowego. Na przykład poprzez ciało, między innymi, możemy doświadczać miłości. Pomyśl, co czujesz, gdy przytula cię lub łagodnie dotyka ktoś, komu autentycznie na tobie zależy. Emocje odczuwane przez ciało są odbierane również przez ja podstawowe. Jeśli na swoje odbicie w lustrze patrzymy z akceptacją, to łatwiej nam w ten sam sposób doświadczać swojego ja. Pełne szacunku i troskliwe podejście do własnego ciała, wyrażające się w rozsądnych działaniach prozdrowotnych, wywiera pozytywny wpływ na nasze uczucia względem ja. I odwrotnie. Złe traktowanie ciała, wyśmiewanie go czy wyzywanie prowadzi do zawstydzenia go, a ów wstyd może się przenieść na ja podstawowe. Ktoś, kto myśli, lubiłbym swoje ciało, gdyby nie ten defekt, ta zmarszczka i ten tłuszcz, prawdopodobnie ma również wysokie wymagania co do lubienia własnego ja. Nieakceptowanie własnych niedoskonałości fizycznych zazwyczaj oznacza także nieżyczliwość w stosunku do swojego ja.
Tymczasem bez względu na to, jak bardzo negatywnie postrzegamy własne ciało, czy jak źle je traktujemy, nasze ja podstawowe pozostaje nienaruszone i otwarte na miłość, która ma moc uzdrawiania, odnowy i odbudowy. Im częściej będziemy doceniać swoje ciało, tym łatwiej będzie nam traktować z życzliwością swoje ja podstawowe. Być może zdarzyło ci się spotkać z krytycznymi opiniami innych osób na temat twojego wyglądu. Pamiętaj więc, że każdy jest w stanie nauczyć się od początku lub na nowo pozytywnego podejścia do swojego ciała. Wspaniałość ciała. Wybitny kardiochirurg dr Russell Nelson miał w swoim życiu wiele okazji, by podziwiać wspaniałość ludzkiego ciała. Proponował, byśmy przywołali w pamięci wspaniałe widoki, które zdarzyło nam się spotkać, jak choćby obraz majestatycznego górskiego szczytu, rączego rumaka galopującego z gracją przez zieloną łąkę, czy imponującego drapacza chmur, a następnie zastanowili się nad wspaniałością swojego ciała, które widzimy w lustrze, pomijając wszelkie jego ewentualne niedoskonałości. Zauważył, że angielskie słowo magnificent, wspaniały, pochodzi od dwóch łacińskich słów magni, czyli wielki, znakomity, i facere, które oznacza robić, czynić. Zatem magnificent, czyli wspaniale wykonany, dobrze określa ludzkie ciało. Rozważmy więc wybrane cuda zgromadzone w skarbcu naszego ciała. Od poczęcia do dojrzałości. W chwili poczęcia plemnik i komórka jajowa łączą się ze sobą w sposób, który wciąż nie został do końca poznany. Powstaje pojedyncza komórka, która zaczyna się wielokrotnie dzielić zgodnie z unikatowym, jedynym w swoim rodzaju kodem genetycznym, będącym sumą cech odziedziczonych po wszystkich dotychczasowych przodkach. Komórki mnożą się zgodnie z kodem genetycznym złożonym z 6 miliardów ogniw DNA, które ustawione w jednej linii miałyby długość ciała dorosłego człowieka, a zwinięte mieszczą się w jądrze każdej komórki, zajmując jedynie 0,01 milimetra. Tuż po poczęciu komórki produkują ponad 50 tysięcy potrzebnych do życia białek. Choć każda z nich zawiera ten sam wzorzec genetyczny i mogłaby zamienić się w dowolną komórkę ludzkiego ciała, to poprzez aktywowanie i hamowanie określonych genów zaczynają się one specjalizować.
W ten sposób jedne stają się komórkami oczu, inne komórkami serca, a inne komórkami naczyń krwionośnych czy nerwów, które powstają w odpowiednich miejscach i w odpowiednim czasie. Na przestrzeni życia człowieka komórki jego ciała wytwarzają 5 ton białek. Każdego dnia dojrzałe ciało wytwarza 300 miliardów komórek, aby utrzymać przy życiu ogółem 75 bilionów komórek. Ustawione w jednej linii komórki ludzkiego ciała rozciągnęłyby się na długość niemal 2 milionów kilometrów. Zdumiewający układ krwionośny. Serce ożywia każdą komórkę naszego ciała. Ten wspaniały, ważący zaledwie 300 gramów mięsień, niestrudzenie przepompowuje codziennie 7,5 tysiąca litrów krwi, kurcząc się i rozkurczając 2,5 miliarda razy w ciągu życia człowieka, czyli pracując w tempie, które zmęczyłoby inne mięśnie w ciągu kilku minut. Serce to właściwie dwie osobne pompy mięśniowe. Jedna jest na tyle silna, by tłoczyć krew do mającego 120 tysięcy kilometrów długości systemu naczyń krwionośnych. Z kolei druga działa na tyle łagodnie, by przemieścić krew przez płuca bez uszkadzania znajdujących się tam delikatnych pęcherzyków powietrznych. Oddzielone od siebie komórki serca biją innym rytmem, lecz pracując razem są jak doskonale zsynchronizowana orkiestra symfoniczna grająca unisono. Nie istnieje technologia mająca wytrzymałość równą sercu. Siła, z jaką krew jest wyrzucana przez ten mięsień do aorty, szybko uszkodziłaby każdą twardą metalową rurę, a elastyczne, cieniutkie jak sama tkanka zastawki serca są wytrzymalsze od każdego materiału wyprodukowanego przez człowieka. Wytrzymały układ kostny. 206 kości ludzkiego ciała, gram po gramie, jest mocniejszych niż stal czy żelazobeton. W przeciwieństwie do tych materiałów wyprodukowanych przez człowieka, kości stają się gęstsze i mocniejsze wraz ze wzrostem wagi. 78 nieustannie smarowanych stawów umożliwia człowiekowi pozostawanie w ciągłym ruchu. Na przykład nieskończoną różnorodność ruchów głowy i pozycji ciała zawdzięczamy 33 kręgom kręgosłupa wspieranym przez 400 mięśni i 1000 wiązadeł. Nasza dłoń może wykonywać nieskończenie wiele różnych czynności. Odkręcić z dużą siłą wieczko słoika lub delikatnie usunąć drzazgę. Naukowcom do tej pory nie udało się stworzyć niczego, co dorównywałoby wytrzymałością, precyzją i złożonością ludzkiemu kciukowi, którego ruchy sterowane są tysiącami komunikatów płynących z mózgu.
Palce naszej dłoni niestrudzenie prostują się i zginają w stawach 25 milionów razy w ciągu naszego życia. Wykazując niezwykłą skuteczność wykorzystania przestrzeni, szpik kostny w każdej sekundzie produkuje 2,5 miliona czerwonych krwinek, uzupełniając ich zapas w organizmie. Zapas ten to 25 bilionów czerwonych krwinek, które ustawione w jednej linii sięgnęłyby w górę na odległość 50 tysięcy kilometrów. Godna podziwu jest również rola, jaką pełni 650 mięśni naszego ciała. Jeden prosty krok wymaga zaangażowania 200 mięśni, 40 mięśni unosi nogę, mięśnie pleców utrzymują ciało w równowadze, a mięśnie brzucha zapobiegają przewróceniu się do tyłu. Odbieranie świata zmysłami. Bierzesz do ust łyk orzeźwiającego napoju kupionego w kawiarni. Czujesz zapach gotujących się potraw, słyszysz dźwięk rozmów wokoło. Widzisz różnokolorowe kwiaty, ludzi idących chodnikiem, chmury leniwie płynące po niebie, a także czujesz powiew wiatru na twarzy. W ciągu chwili, krótszej niż oka mgnienie, skomplikowany system połączeń nerwowych i niezliczonych sygnałów w mózgu pozwala ci doświadczyć wszystkimi zmysłami świata zewnętrznego. Przyjrzyjmy się bliżej tym wspaniałym możliwościom. Ludzkie oczy, uszy i nos to prawdziwe cuda miniaturyzacji. Gdy patrzysz na swoje odbicie w lustrze, widzisz je w trzech wymiarach, choć obraz de facto jest płaski. Ciągłe ruchy gałki ocznej, których odpowiednik stanowi przejście każdego dnia 80 kilometrów i dziesiątki milionów receptorów w siatkówce, wykonujących w każdej sekundzie miliardy obliczeń sprawiają, że oko jest o wiele czulsze i cenniejsze niż jakakolwiek kamera stworzona przez człowieka. I w przeciwieństwie do kamery samo się oczyszcza. Dźwięk rozmowy powoduje ruch błony bębenkowej w uchu na odległość równą średnicy atomu wodoru. Mimo to nasze niezwykle czułe uszy pozwalają nam rozróżniać głosy poszczególnych osób i zwracać się w stronę źródła dźwięku. Ponadto informują mózg o najlżejszych zachwianiach równowagi. Każde z naszych nozdrzy, zajmujące przestrzeń mniejszą niż znaczek pocztowy, wyposażone jest w 10 milionów receptorów, dzięki którym nasz mózg potrafi rozróżnić i zapamiętać do 10 tysięcy różnych zapachów.
Czy można sobie wyobrazić doskonalsze pokrycie ciała niż skóra? 1 centymetr kwadratowy skóry, czyli odpowiednik powierzchni mniej więcej paznokcia małego palca, skrywa setki zakończeń nerwowych, które wykrywają dotyk, temperaturę i ból. Nie wspominając już o setce gruczołów potowych odpowiedzialnych za chłodzenie, czy licznych melanocytach chroniących przed działaniem promieni słonecznych. Fenomenalny układ obronny. W każdej chwili nasze ciało za pośrednictwem układu immunologicznego przeciwstawia armii najeźdźców system obronny, który jest nieporównanie bardziej skomplikowany niż system obronny jakiegokolwiek państwa. Pierwszą linię obrony stanowi skóra. Jej słony, kwaśny odczyn zabija miliony drobnoustrojów i chroni nas przed przedostaniem się do wnętrza organizmu różnego rodzaju innych zanieczyszczeń. Codziennie wdychamy około 8 milionów centymetrów sześciennych powietrza, czyli objętość małego pokoju, w którym znajduje się 20 miliardów obcych cząstek. Nasz nos, drogi oddechowe i płuca tworzą fenomenalny, samowystarczalny system klimatyzacji i nawilżania. Lizozymy w nosie i gardle niszczą większość bakterii i wirusów. Śluz zatrzymuje cząsteczki w drogach oddechowych, a miliony drobnych włosków zwanych rzęskami energicznie wymiatają go z powrotem do gardła, by pozostał połknięty. Silny kwas żołądkowy neutralizuje drobnoustroje, dzięki czemu dziecko może wypić wodę z kałuży i nie zachorować. Powietrze wdychane przez nos jest przetwarzane tak, by zawsze miało około 75-80% wilgotności. W zimne dni do nosa wysyłane są dodatkowe zapasy krwi w celu ogrzania wpadającego tam powietrza. Te drobnoustroje, które uniknęły zniszczenia, przypuszczają atak na nasz organizm. Miliardy białych krwinek nieprzerwanie połykają lub niszczą owych najeźdźców. Z kolei inne komórki układu immunologicznego namnażają i powołują do obrony komórki produkujące przeciwciała. Ludzki organizm potrafi wyprodukować milion różnych przeciwciał, każde wyspecjalizowane do walki z innymi drobnoustrojami. W razie potrzeby białe krwinki wywołują gorączkę, która pomaga pokonać najeźdźców, a po wygranej walce zbijają temperaturę. Nauka wyniesiona z wygranej batalii nie idzie na marne. Układ odpornościowy bowiem zapamiętuje wroga i sposób obrony przed nim, by wykorzystać tę wiedzę przy kolejnym ataku.
W pobliżu przewodu pokarmowego, który przyswaja potrzebne ciału składniki odżywcze, znajduje się wątroba. Oprócz 500 innych ważnych dla życia procesów, narząd ten odpowiada za przetwarzanie wszystkich składników odżywczych wchłoniętych przez jelita i za neutralizację toksyn. Na przykład w ciągu 8 sekund, jakie zajmuje krwi przepłynięcie przez wątrobę, odbywa się niemal całkowita detoksykacja kofeiny i nikotyny, które mogłyby być śmiertelne, gdyby zostały przesłane bezpośrednio do serca. Mądrość ciała. Niezliczone i niezwykle złożone czynności naszego ciała nadzoruje mózg. Ten ważący mniej niż 1,5 kilograma i zawierający 100 tysięcy miliardów komórek nerwowych narząd jest bardziej skomplikowany niż jakikolwiek komputer. Każda komórka nerwowa ma połączenie z tysiącami innych, które z kolei łączą się z następnymi tysiącami. Więc elastyczność, złożoność i potencjał mózgu mogą budzić niekłamany zachwyt. Mózg między innymi utrzymuje wnętrze naszego ciała w zadziwiająco stałej równowadze, gwarantującej pozostanie przy życiu. Kiedy przebywamy na pustyni, gdzie temperatura powietrza dochodzi do 50 stopni Celsjusza, mózg kieruje więcej krwi do naszej skóry, by pozbyć się nadmiaru ciepła i zwiększyć pocenie. A gdy jesteśmy na biegunie północnym, krew odpływa ze skóry do najważniejszych organów wewnętrznych, drżenie mięśni zaś generuje ciepło. Kiedy krwawimy, woda jest wyciągana z tkanek do naczyń krwionośnych, a naczynia o mniejszym znaczeniu zaciskają się, by podtrzymać odpowiednie ciśnienie krwi. Utrzymując równowagę wewnętrzną, mózg jednocześnie podejmuje decyzje, rozwiązuje problemy, śni, przywołuje wspomnienia, rozpoznaje twarze oraz umożliwia nam wyrażanie naszej mądrości i osobowości w nieograniczony sposób. Inne cuda naszego ciała. Rozważ to, jak ciało zmienia ziarno zboża kiedyś rosnącego w polu na energię wydatkowaną podczas machnięcia ręką lub na żywą tkankę. Najpierw zachodzi złożony proces transformacji w układzie trawiennym, a następnie jeszcze bardziej skomplikowany proces transformacji w komórkach naszego ciała. Poświęć chwilę uwagi 300 milionom pęcherzyków płucnych, które zamieniają tlen z wdychanego przez nas powietrza na dwutlenek węgla pochodzący z komórek ciała. Gdyby je rozłożyć, pęcherzyki pokryłyby niemal w całości kort tenisowy. Zachwyć się zdolnością ciała do samoczynnej naprawy. W przeciwieństwie do nogi stołowej czy rury, nasze kości, naczynia krwionośne, skóra oraz inne narządy potrafią same naprawiać swoje uszkodzenia.
Wiele naszych narządów ma swoje kopie zapasowe. Mamy dwoje oczu, dwie nerki czy dwa płuca. Wątroba jest pojedyncza, lecz ma niezwykłą zdolność regeneracji. Nawet jeśli zostanie uszkodzona lub wycięta, w 80% potrafi dalej funkcjonować i w ciągu zaledwie kilku miesięcy odbudowuje się do swoich pierwotnych rozmiarów. Refleksja nad złożonością i wspaniałością ciała z pewnością pomaga je docenić. Mam dużą wdzięczność, że jesteś tu ze mną i słuchasz. Jeśli podoba ci się to, w jaki sposób mówię i czytam, i być może masz coś, co napisałeś, napisałaś i chcesz, abym to przeczytała, napisz do mnie na Instagramie i być może będziemy mogli coś z tym razem zrobić. No zdecydowanie jesteś cudem. I ja też. Parafrazując tytuł książki, twoje ciało jest czymś więcej niż myślisz. I niedocenianie go, a traktowanie go jako sługi, który ma reagować na nasze polecenia, jest bardzo, bardzo pomniejszające jego wartość. Skoro mamy granice, których nie można przekraczać, granice dotyku, granice bliskości, granice tego, jak chcemy, żeby nasze ciało było traktowane przez innych, czemu my sami traktujemy to ciało w tak nienależyty sposób? Nie wiem. Sama jestem w grupie osób, które ciągle od tego swojego ciała czegoś wymagają. Ciągle mam oczekiwania i wyznaczam mu cele i mówię mu: masz rok, dostałaś zastrzyki, będziesz teraz chudnąć i regulować swoją glikemię. Ja będę tylko dobrze jeść, spać, a ty masz zrobić całą resztę. To tak nie działa. Po przeczytaniu tego fragmentu jestem żywo poruszona i smutna, że w taki sposób na swoje ciało patrzę. Podczas gdy ono cały czas robi, co może. W takich warunkach, w jakich mu pozwalam funkcjonować i do jakich warunków je doprowadzam. Robi, co może, z całych sił, póki żyje. Myślę sobie, że naszą wrażliwość i empatię, którą tak pięknie rozbudowaną mamy wokół innych osób i wobec innych osób, powinniśmy bardzo mocno skierować w kierunku naszych ciał.
Nasze ciało wymaga dzisiaj, w dzisiejszych czasach, jeszcze większej troski niż nam się wydaje, ponieważ jesteśmy ciągle przestymulowywani, przebodźcowywani i ciągle dzieją się rzeczy, które nadszarpują nasz układ nerwowy i ciągle jesteśmy na wysokich rejestrach stresu i ciągle nadprodukowujemy kortyzol. To jedyne, co możemy zrobić, to z miłością skierować się do tego, co nas każdego dnia niesie i pozwala nam życia doświadczać. Co zrobisz dzisiaj? Jeszcze dzisiaj, żeby docenić swoje ciało. Małgosia Leduchowska, Wysoko Wrażliwy Podcast.